W dzisiejszym odcinku kompromitacja PZPN, absolutna hańba w zachowaniu Mbappe, Szymon Marciniak zwyzywany, ale jeszcze zanim zaczniemy, kliknij przycisk subskrybuj i...
Partnerem kanału jest Fuksiarz Zakłady Bukmacherskie. Poniższa oferta jest skierowana tylko do pełnoletnich widzów. Zarejestruj się z linku poniżej i odbierz zakład bez ryzyka do 300 zł. Dodatkowo wejdź na nasz Instagram i odbierz darmowy kupon na dzisiejsze spotkania.
Za kadencji Cezarego Kuleszy w PZPN stale dochodzi do kontrowersyjnych sytuacji. W czwartek organizacja gasiła pożar benzyną, wydając problematyczne oświadczenie. To wielopoziomowa katastrofa komunikacyjna, mówi nam Grzegorz Kita. Ten tydzień stoi pod znakiem kompromitacji Polskiego Związku Piłki Nożnej. W poniedziałek Szymon Jadczak na łamach WP Sportowe Fakty poinformował, że na mecz eliminacyjny do Mistrzostw Europy z Mołdawią do Kiszyniowa poleciał Mirosław Stasiak. Tymczasem to sam PZPN do 2026 roku zawiesił go za korupcję. Stasiak to były piłkarz i działacz. Brał udział w ustawieniu 43 meczy. Federacja najwyraźniej nie widziała problemu w jego działaniach z przeszłości. Ekspert do spraw marketingu i konsultingu, Grzegorz Kita, określił czwartkowe oświadczenie PZPN jako spektakularną katastrofę komunikacyjną. Zaznaczył, że federacja wplątała w swoje problemy sponsorów, narażając ich na kłopoty z wizerunkiem. Kilku ważnych partnerów, takich jak Rafał Brzoska z InPost, Orlen i STS, zareagowało na oświadczenie. Firma Tarczyński zdecydowała się nawet rozwiązać umowę z PZPN. Kita porównuje reakcję sponsorów do sytuacji z 2009 roku, gdy akcja Koniec PZPN miała podobne konsekwencje. Prezes PZPN, Cezary Kulesza, w piątek zabrał głos, wyjaśniając, że Mirosława Stasiaka wpisała na listę gości firma inszury.pl. Jednakże przyszłe działania federacji budzą wątpliwości, ponieważ w ostatnich miesiącach PZPN znajduje się w nieustannym chaosie. W ostatnich dniach media obiegły zdjęcia radosnego Kyliana Mbappe, który spacerował ulicami stolicy Kamerunu Yaoundé, machał fanom. Zwiedzał szkołę założoną przez swoją charytatywną fundację dla niesłyszących, chodził na mecze piłkarskie i koszykarskie. Po kraju swojego ojca wożony był w pancernym konwoju. Powrót do Paryża miły jednak nie był. Gwiazda, która przyciąga kamery i spojrzenia fanów nie tylko we Francji, jest obecnie na cenzurowanym i wywołuje negatywne emocje. Punktem zapalnym był wywiad, którego piłkarz udzielił magazynowi France Football. Wywiad przeprowadzony kilka tygodni temu, ale opublikowany niedawno. Myślę, że GRA w PSG niewiele pomaga. Jest to drużyna dzieląca, klub dzielący. Klub, który przyciąga plotki. Wypalił, opisując brak wystarczającej chwały dla jego występów w Paryżu.
A słabe wyniki w Lidze Mistrzów? Nie wiem. To pytanie nie do mnie. Trzeba rozmawiać z ludźmi, którzy odpowiadają za skład i budują klub. Ja staram się wykonywać swoją pracę jak najlepiej. Piąty raz z rzędu zostałem królem strzelców Ligue 1. Czasami w piłce ma się do czynienia ze szklanym sufitem. Kontynuował. To obraza dla klubu, napisał do prezesa PSG jeden z zawodników Paryżan, a kilku innych przekazało Nasserowi Al-Khelaifiemu, że im to zachowanie też się nie podoba. Publiczne komentarze napastnika zbiegły się z informacją skierowaną do działaczy klubu. Mbappe jeszcze w czerwcu poinformował ich, że nie będzie chciał skorzystać z klauzuli rocznego przedłużenia kontraktu, który na razie obowiązuje do czerwca 2024 roku. Ma do tego prawo, bo taki zapis zawarł w swej ostatniej umowie. Umowie, która była rekordowa. Daje ona Francuzowi sumaryczną roczną wypłatę przekraczającą 200 milionów euro brutto. To znów zatem Mbappe niebawem będzie mógł zadecydować o swym losie i rozdawać karty w transferowej grze, która już chyba się zaczęła. Daj znać w komentarzu, do jakiego klubu Kyliana Mbappe najprawdopodobniej przejdzie po zakończeniu kontraktu z PSG. W minioną sobotę Szymon Marciniak poprowadził mecz o Superpuchar Polski. Po zakończeniu spotkania doszło do nieprzyjemnych scen z udziałem kibiców. Legia Warszawa zdobyła Superpuchar Polski po zaciętym boju z Rakowem Częstochowa. Do rozstrzygnięcia spotkania konieczne były rzuty karne. Starcie najlepszych polskich klubów minionego sezonu poprowadził Szymon Marciniak. Arbiter zebrał dobre recenzje, bo i w jego postawie niewiele było błędów. Sędzia nie ustrzegł się jedynie drobnych błędów i nie wypaczył wyniku całej rywalizacji. Pozwalał zawodnikom na twardą grę. Niemniej nie wszyscy mają tak dobre zdanie o pracy wykonanej przez Marciniaka i jego zespół. Swoje uwagi w bardzo wulgarny sposób wyrazili kibice Rakowa. Zaraz po zakończeniu meczu można było usłyszeć serię obelg skierowanych w stronę cenionego arbitra. Trudno jednak orzec, co wzbudziło tak ostrą reakcję sympatyków medalików. Od jakiegoś czasu media żyją potencjalnym starciem Marka Zuckerberga z Elonem Muskiem. Na początku wydawało się, że to uszczypliwości właścicieli Facebooka i Twittera. Okazuje się jednak, że coś może być na rzeczy. Głos w tej sprawie postanowił zabrać również jeden z najbardziej kontrowersyjnych zawodników MMA na świecie oraz były dwukrotny mistrz UFC Conor McGregor, który powiedział: to jest interesujące. Czy dotrwają do końca? Czy ta walka się odbędzie? Oczywiście pracowałbym z obydwoma na treningach. Mam nadzieję, że pójdą na całość. Musk i Zuckerberg mają dużo pieniędzy, ale ile warte są ich słowa? Jestem podekscytowany tym, jak ta sytuacja się rozwinie. Jeśli stanie się to pod sztandarem UFC, to jestem za. Powinno to nastąpić pod sztandarem UFC, wtedy będę to wspierać.